Zwykła podróż autobusem zamienia się w niezapomnianą lekcję życia, gdy grupa zarozumiałych nastolatków wybiera niewłaściwego człowieka, cichego weterana wojny w Wietnamie z przeszłością, której nie byli w stanie sobie wyobrazić. Autobus syknął, zatrzymując się na rogu Jefferson Avenue i Elmwood Street, a jego drzwi zaskrzypiały, gdy się otworzyły. Strumień zmęczonych pasażerów wchodził do środka, ich twarze wyczerpane po kolejnym długim dniu. Wśród nich był starszy, czarnoskóry mężczyzna, którego powolne, przemyślane kroki były świadectwem lat wyrytych w jego kościach. Niósł solidną drewnianą laskę, której lakier wygładził się od niezliczonych uchwytów, oraz małą torbę wypełnioną zakupami. Podążył w kierunku tylnej części autobusu. Jego ruchy były niespieszne, ale stałe, gdy osiadał na siedzeniu. Oparł laskę o kolano i patrzył przez okno. Wieczorne światło padało na jego zmęczoną twarz, podkreślając głębokie zmarszczki, które opowiadały historię życia pełnego wyzwań i mądrości. Siedział cicho, niezauważony przez większość, poza okazjonalnym spojrzeniem ciekawskiego dziecka lub życzliwego nieznajomego, który oferował słaby uśmiech. Autobus ruszył ponownie. Jego silnik dudnił, gdy poruszał się po zatłoczonych ulicach. W środku mieszały się głosy, szmer stóp i okazjonalny dźwięk powiadomienia z telefonu, które wypełniały przestrzeń. Mimo to, wśród tego wszystkiego, mężczyzna pozostał spokojną postacią, obserwując świat na zewnątrz oczami, które zdawały się zawierać więcej historii, niż ktokolwiek mógłby policzyć. Ale nie wszyscy zauważyli cichą godność, którą niósł. Nie wszyscy rozumieli głębię jego doświadczenia. A wkrótce ta niewiedza doprowadzi do czegoś niezapomnianego. Gdy autobus zwolnił na następny przystanek, atmosfera miała się zmienić, a nikt, nawet starszy mężczyzna, nie mógł przewidzieć, co się wydarzy. Autobus pisnął, zatrzymując się na przystanku w pobliżu Lincoln High School, a energia zmieniła się natychmiast. Grupa nastolatków, w sumie czterech, weszła po schodkach. Ich śmiech był głośny i beztroski, z nutą, która wskazywała na kłopoty. Każdy z nich miał plecak zarzucony na jedno ramię, a ich głosy przecinały zwykłą rozmowę w autobusie jak zakłócenia. Zatrzymali się przy przednich siedzeniach, przeszukując wzrokiem miejsca, jakby szukali czegoś lub kogoś, kto ich zabawi. Jeden z nich, wysoki chłopak w czapce bejsbolowej odwróconej do tyłu, szturchnął swojego kolegę i wskazał na starszego mężczyznę siedzącego z tyłu. Jo, patrz na niego, powiedział, jego głos niski, ale wystarczająco głośny, by wszyscy się obejrzeli.
Grupa wymieniła się szyderczymi uśmiechami, a ich śmiech nasilił się, gdy szli w stronę tylnego siedzenia. Pasażerowie przesuwali się niekomfortowo na swoich miejscach, niektórzy zerkając na starego mężczyznę, inni udając, że nie zauważają. Nastolatkowie zatrzymali się tuż przed nim. Ich ruchy były przesadzone i pełne pychy. Hej, staruszku, powiedział chłopak w czapce, opierając się na siedzeniu przed nim. Przegapiłeś przystanek w domu opieki, czy co? Starszy mężczyzna nie odpowiedział. Wciąż patrzył przez okno, trzymając ręce na lasce, jakby była jego jedyną podporą. Jego cisza tylko ich zachęciła. Kolejny nastolatek, niższy, z kapturem na głowie, dorzucił. Ta laska to do chodzenia? Czy cię podpiera? Zaśmiał się, a reszta wybuchła śmiechem. Pasażerowie wymieniali się nerwowymi spojrzeniami, ale nikt nic nie powiedział. Kobieta przy przodzie przesunęła torbę bliżej do siebie. Mężczyzna w garniturze poprawił krawat, wpatrując się intensywnie w telefon. Wydawało się, że cały autobus uznał, iż milczenie jest bezpieczniejsze niż wtrącanie się. Ale nastolatkowie nie skończyli. Zbliżyli się jeszcze bardziej, ich głosy stawały się głośniejsze, a ich docinki bardziej cięte. Założę się, że ma kasę, powiedział chłopak z krótką fryzurą. Co masz w torbie, dziadku? Karmę dla kota. Ale gdy ich drwiny osiągnęły kulminację, stary mężczyzna poruszył się po raz pierwszy, lekko unosząc głowę. Jego spokojne zachowanie pozostało niezmienne, ale coś w jego obecności sprawiło, że nastolatkowie na moment zawahali się. Moment zawahania minął tak szybko, jak się pojawił. Zainspirowany ciszą starszego mężczyzny, chłopak w czapce bejsbolowej zbliżył się jeszcze bardziej. Jego szyderczy uśmiech się poszerzył. Czy jest, dziadku? Masz język w kieszeni? Zadrwił, lekko stukając laskę starego mężczyzny swoją trampką. Inni zaczęli się śmiać. Ich głosy odbijały się od ścian autobusu jak irytujący echa. Staruszek trzymał laskę pewnie. Jego wzrok pozostawał niezmienny, gdy w końcu spojrzał w oczy chłopakowi. Jego spojrzenie nie było ani gniewne, ani przestraszone, po prostu pewne, przeszywające swoją spokojną mocą. Pasażerowie wymieniali się ukradkowymi spojrzeniami, napięcie rosło w ciasnej przestrzeni. Młoda kobieta kurczowo trzymała swoją torebkę, jej kostki białe. Mężczyzna w średnim wieku w kącie odchrząknął, ale nic nie powiedział. Wszyscy wydawali się zamrożeni na swoich miejscach, niechętni lub niezdolni do interwencji. Chłopak w kapturze nachylił się do przodu, jego zuchwałość nieokiełznana. Głuchy jesteś, czy co?
Może nie mówisz po angielsku? Zażartował, wywołując kolejny śmiech. Mimo to starszy mężczyzna nic nie odpowiedział. Delikatnie się poruszył, prostując postawę. Jego laska teraz mocno opierała się na podłodze. Subtelny ruch był niemal niedostrzegalny, ale niósł ze sobą wagę, poczucie celu, którego nie umknęło kilku uważnym pasażerom. Jeden z nastolatków, najmniejszy z grupy, zerknął nerwowo na pozostałych. Może powinniśmy się uspokoić? Mruknął, ale jego sugestia została zignorowana. Masz jakiś problem, staruszku? Nalegał chłopak w czapce, jego głos pełen udawanego poirytowania. Teraz chcemy się tylko trochę bawić. Rozluźnij się. Po raz pierwszy starszy mężczyzna przemówił. Jego głos, niski, ale wystarczająco silny, by przebić się przez hałas, wypełnił przestrzeń. Zawsze tak się bawicie, przeszkadzając obcym? Autobus zamilkł. Nawet ci, którzy sprawiali kłopoty, zostali zaskoczeni tym pytaniem. Nie zostało to wypowiedziane z gniewem ani sarkazmem, ale z nieoczekiwaną jasnością, która wymagała odpowiedzi. Co ci do tego? Odparł chłopak w kapturze, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. Mężczyzna lekko przechylił głowę, jego wzrok był niezmienny. Ponieważ spotkałem już takich młodych mężczyzn jak wy, powiedział, jego ton spokojny i wyważony. Inny czas, inne miejsce. Nie śmiali się tak, gdy odkryli, czym jest prawdziwy strach. Atmosfera stała się ciężka. Śmiech zamienił się w niepokój. Nastolatkowie wymienili się niepewnymi spojrzeniami. Ich pewność siebie widocznie osłabła. Ale nim zdążyło się wydawać, że sytuacja zmienia się na lepsze, chłopak w czapce parsknął, nie chcąc się poddać. Co? Chcesz nas przestraszyć swoją laską? Powiedział, teraz głośniejszym głosem, desperacko starając się odzyskać kontrolę. Wyzwanie wisiało w powietrzu, wyzywając starego mężczyznę do odpowiedzi. Autobus skręcił, a nagły ruch sprawił, że chłopak w kapturze złapał poręcz, by utrzymać równowagę. Starszy mężczyzna pozostał spokojny. Jego laska była kotwicą, gdy w końcu podniósł głowę, by spotkać ich wzrok. Myślicie, że ta laska to to, na czym się opieram? Zapytał, jego głos spokojny, ale niosący niezaprzeczalną wagę. Nie, chłopaki. Ta laska to tylko drewno. To, co mnie trzyma, jest o wiele silniejsze. Chłopak w czapce znów parsknął, ale jego śmiech był teraz pusty, pozbawiony pewności siebie, którą miał wcześniej. Tak? Co to? Wyzwał, chociaż drżenie w jego głosie go zdradziło. Starszy mężczyzna wziął głęboki oddech. Jego wzrok przesuwał się po grupie.
Kiedy miałem wasz wiek, zaczął, nosiłem coś znacznie cięższego niż laska. Nosiłem karabin przez dżunglę na drugim końcu świata. Miałem 19 lat. Ledwo starszy od was. Wietnam. Te słowa zdają się echem rozbrzmiewać w zamkniętej przestrzeni, uciszając nawet ciche szepty pasażerów. Starszy mężczyzna kontynuował. Jego głos był spokojny, lecz pełen wspomnień. Wtedy nie mieliśmy czasu na takie żarty jak wasze. Musieliśmy dorosnąć szybko, za szybko. Niektórzy z nas nigdy nie wrócili do domu, a ci, którzy wrócili, zatrzymał się. Jego palce na chwilę zacisnęły się na lasce. Przynieśliśmy ze sobą więcej niż tylko nasze wyposażenie. Przynieśliśmy blizny, niektóre widoczne, większość niewidoczna. Najmniejszy z grupy poruszył się niekomfortowo, jego wzrok uciekł w stronę podłogi. Nawet chłopak w kapturze obniżył swoje przechwalanie się. Jego twarz straciła uśmieszek. Pozwól, że opowiem ci o strachu, powiedział starszy mężczyzna, lekko pochylając się do przodu. To nie jest bycie wyśmiewanym w autobusie, ani stawanie przed kimś z laską. To słyszenie trzasku gałązki za sobą i niewiedzenie, czy to żołnierz, czy pułapka. To patrzenie, jak twój przyjaciel upada obok ciebie, wiedząc, że nie możesz się zatrzymać, by mu pomóc. Jego głos na chwilę załamał się, ale odzyskał swoją moc. A wiesz, co jeszcze nosiłem? Dodał, patrząc chłopakowi w czapce w oczy. Dyscyplinę, szacunek i zrozumienie, że prawdziwa siła nie polega na łamaniu innych, chodzi o wiedzę, kiedy stanąć prosto, a kiedy siedzieć cicho. Pasażerowie byli wstrząśnięci. Niektórzy ocierali łzy, inni patrzyli przez okno, udając, że nie słuchają, ale napięcie w powietrzu było wyczuwalne, silniejsze niż wcześniej. Chłopak w kapturze zamruczał. Nie mieliśmy nic złego na myśli, człowieku. Jego głos był ledwie słyszalny, ale żal był wyraźny. Starszy mężczyzna lekko skinął głową. Jego postawa złagodniała wystarczająco. Wiem, że nie mieliście, ale słowa mają wagę, chłopcy, a nigdy nie wiesz, co ktoś niesie. Zanim jednak nastolatkowie zdążyli odpowiedzieć, autobus zwolnił na następny przystanek, a starszy mężczyzna oparł się z powrotem w fotelu, jego laska znowu spoczywała na kolanie. Cisza, która nastała, nie była pusta. Była pełna refleksji, takiej, która trwa długo po tym, jak moment minie. Drzwi autobusu zaskrzypiały, otwierając się na następnym przystanku, ale nikt nie wyszedł.
Nastolatkowie stali niezdarnie na przejściu. Ich wcześniejsza zuchwałość została zastąpiona widoczną dyskomfortem. Pasażerowie, wcześniej milczący obserwatorzy, zaczęli zerkać na starszego mężczyznę. Ich wyraz twarzy był mieszanką podziwu i poczucia winy. Chłopak w czapce, który przewodził drwinom, spojrzał w dół na swoje trampki. Zmienił pozycję. Jego wcześniejsza pewność siebie była teraz odległym wspomnieniem. Patrz, po prostu się bawiliśmy, powiedział. Jego głos był stłumiony, niemal przepraszający. Starszy mężczyzna spojrzał łagodniej, choć jego postawa pozostała stabilna. Bawienie się może cię wpakować w kłopoty, powiedział cicho. Czasem w kłopoty, z których nie możesz się wydostać. Widziałem to zbyt wiele razy. Chłopak w kapturze przemówił jako następny. Jego głos drżał lekko. Czy ty straciłeś ludzi tam na dole? Starszy mężczyzna powoli kiwnął głową. Jego wzrok stał się odległy. Więcej, niż chciałbym liczyć, odpowiedział. Dobrzy ludzie, odważni ludzie. I nie tylko na wojnie. Niektórzy wrócili, ale nie mogli zostawić walki za sobą. Zdziwiłbyś się, jak kruche może być poczucie siły, gdy zostaje wystawione na próbę w niewłaściwy sposób. Słowa wisiały w powietrzu, ciężkie i niezachwiane. Nawet najmniejszy z grupy, który niewiele mówił, w końcu znalazł swój głos. Nie mieliśmy zamiaru cię obrażać, powiedział ledwie szeptem. Starszy mężczyzna dał mały znak głową. Zmarszczki na jego twarzy złagodniały nieznacznie. Brak szacunku nie tkwi tylko w słowach, powiedział. Tkwi w tym, jak się nosisz. Pamiętaj o tym. Na chwilę autobus wydawał się zawieszony w czasie. Każdy pasażer wstrzymywał oddech, gdy scena się rozwijała. Następnie kobieta siedząca z przodu zabrała głos. Jej ton był stanowczy, ale uprzedzająco życzliwy. Chłopcy, powinniście być wdzięczni. Właśnie dostaliście lekcję, której większość ludzi nigdy nie usłyszy. Jej słowa zdawały się przełamać zaklęcie. Nastolatkowie rozglądali się wokół, widząc skinienie głowami pozostałych pasażerów. Podchodzili do przodu autobusu, szepcząc ciche przeprosiny dla mężczyzny, gdy przechodzili obok. Na następnym przystanku grupa wysiadła. Ich śmiech i zuchwałość pozostali za nimi. Gdy drzwi się zamknęły, starszy mężczyzna oparł się z powrotem w swoim siedzeniu, jego wzrok znów skupiony na świecie za oknem. Cisza w autobusie już nie była niekomfortowa, była pełna refleksji, niemal czci.
Pasażerowie zaczęli szeptać między sobą. Niektórzy dzielili się swoimi historiami o członkach rodziny, którzy służyli, inni po prostu wyrażali swoje podziwy dla mężczyzny, który stawił czoła chłopakom z taką cichą siłą. Ale wśród szeptów i ukradkowych spojrzeń starszy mężczyzna pozostał taki, jak wcześniej, stabilny, spokojny i głęboko zakorzeniony w sile, która poprowadziła go przez znacznie więcej niż ta podróż. Gdy autobus zbliżał się do ostatnich przystanków, atmosfera zmieniła się. Gdzie kiedyś było napięcie i unikanie, teraz panowała wspólna refleksja. Pasażerowie patrzyli na starszego mężczyznę inaczej, nie tylko jako kogoś, kto znosił trudności, ale jako cichą siłę mądrości i wytrwałości. Młoda kobieta siedząca naprzeciwko niego w końcu przerwała ciszę. Dziękuję ci za to, co zrobiłeś, za to, przez co przeszedłeś, powiedziała cicho. Jej głos niósł wdzięczność tych, którzy byli zbyt nieśmiali, by mówić. Starszy mężczyzna skinął głową. Jego wyraz twarzy był życzliwy, ale powściągliwy. Zrobiłem, co musiałem, odpowiedział. To wszystko, co możemy zrobić, ale to, co ma znaczenie, to to, co robisz teraz. Z życiem, które masz, z szansami, które dostajesz. Słowa wydawały się osiadać na autobusie jak koc, przyciągając wszystkich do ich cichej grawitacji. Młoda kobieta lekko się uśmiechnęła, a potem znów spojrzała przez okno. Gdy autobus zwolnił na rogu Ashland Avenue, starszy mężczyzna wstał z miejsca, jego laska stabilizowała jego postawę. Kilku pasażerów zareagowało odruchowo, robiąc miejsce dla niego. Zatrzymał się przed wyjściem, jego wzrok przeszedł po twarzach wokół niego. Bądźcie dla siebie mili, powiedział po prostu. Jego głos niósł delikatną autorytetę. Nigdy nie wiesz, jaką bitwę ktoś toczy. Po tych słowach wszedł na chodnik, a drzwi autobusu zamknęły się za nim. Pasażerowie siedzieli w ciszy przez chwilę, zanim silnik znowu zaczął pracować, a autobus ruszył w drogę. Przez resztę ich podróży ludzie na pokładzie nosili więcej niż swoje rzeczy. Niosły historię, przypomnienie siły w pokorze i znaczenia szacunku. A może, po prostu może, nastolatkowie idący do domu z przystanku autobusowego także wezmą tę lekcję ze sobą, pozwalając jej kształtować sposób, w jaki podchodzą do świata.
Ta historia jest świadectwem mocy cichej godności i znaczenia szacunku w świecie, który często zapomina o ich wartości. Jeśli to przesłanie do ciebie trafia, podziel się nim z innymi. Pracujmy nad budowaniem świata, gdzie uprzedzenia i zrozumienie są normą, a nie wyjątkiem. Nie zapomnij subskrybować, by otrzymywać więcej historii, które inspirują, wyzwalają i przypominają, co naprawdę ma znaczenie.